Dzień dobry, witam was bardzo gorąco, bardzo serdecznie, a ta nagrywka mnie prawie zniszczyła. Dlatego, że miałem gierki takie jak ta. Mam czołg, który po prostu sobie jest i nie ma być fajny w niczym. No, chociaż... Ale to jeździ dupskiem strasznie. O. <clears throat> To akurat weszło, tylko co z tego, że mam jedną pechę. Więc musiałem zagrać z sześć bitew, żeby cokolwiek z tego ukleić i początek był dla mnie koszmarnie ciężki. Nie byłem w stanie odnaleźć się tym czołgiem w niektórych grach na mapie. Ciężko mi było się pozycjonować, dostawałem jakieś dziwne spoty przez brak kamuflażu, bo umówmy się, ten czołg z fioletami nie dociąga nawet do dwóch tysięcy dziewięciuset, nie wiem tam, dobra, powiedzmy, że do trzech tysięcy D P M-u, więc jest hardkorowo. Czy ta maszyna zasługuje na hejt? Nie wydaje mi się. Czy jeździ w miarę szybko? Jest ok. Czy kamuflaż tego czołgu powala? Słuchajcie, to jest po prostu istny absurd. Ja mam kamuflaż na załodze i ja mam dwadzieścia cztery kamuflażu stacjonarnego i osiemnaście w ruchu. Bez cichego układu granie tym czołgiem jest horrendalnie ciężkie i wręcz głupie. Jednak, jeżeli nie ruszalibyśmy wartości kamuflażu, jak można byłoby go zbufować, żeby nie był tak irytujący momentami do grania? Zanim to zrobimy, chodźcie na Tomato G G. Jak sobie spojrzymy na te czołgi pod względem win ratio, no to Concept pięć nie może cieszyć się tutaj świetnymi wynikami. Jeżeli spojrzymy pod względem uszkodzeń, jest dokładnie tak samo jak w przypadku W R-a, też nieciekawie. Więc co można byłoby zrobić, żeby poprawić i wyniki tej maszyny? Otóż, moi drodzy, o dziwo, myślałem, że tym czołgiem będzie grało mniej osób niż pokazane mamy tutaj właśnie na Tomato G G, bo mam pokazane dziewięćdziesiąt osiem tysięcy graczy z poprzednich trzydziestu, znaczy dziewięćdziesiąt osiem tysięcy gier zagranych przez graczy na tym przełomie, nie wiem, tam powiedzmy, że miesiąca, trzydziestu dni. Czyli kolorowo jakoś nie jest, T sześćdziesiąt dwa ma takie same wyniki, a umówmy się, to jest totalnie ściekowy czołg. A M X trzydzieści B ma mniej, jeden dwa jeden ma mniej, ale to ta linia jeden dwa jeden nigdy nie była jakoś bardzo popularna w porównaniu do tych topowych czołgów, czy nawet U D S A, który i tak i tak uważam, że jest genialny na dzisiejszą metę, tylko niezbyt popularny przez graczy, brany raczej jako taki substytut do S T B K, który właśnie spadł z rowerka, nie pomimo tego, w sensie gameplayowo oczywiście, bo S T B K ciągle jest grywalnym medem na randomku bardzo często, jednak umówmy się, Concept pięć stoi gdzieś tam z tyłu.
Dlaczego? No tak jak mówię, ciężka platforma, nie mamy tutaj opcji do fajnego pozycjonowania się. Mamy te kółka, dostaniemy w kółko, robi się tragedia, od razu stajemy w miejscu, mamy długie przeładowanie, brak jakiegokolwiek kamuflażu, jeżeli chodzi o meda, abstrakcja totalna i połączenie tych wszystkich cech właśnie sprawia, że ten czołg jest irytujący do grania w wielu grach, a w niektórych w ogóle tego nie czuć i możemy sobie pofarmić. Jednak tych gier, w których możemy sobie pofarmić, jest dużo mniej niż tych irytujących, więc co można było z nim, z nim zrobić? Możecie mi od razu napisać w komentarzu, jak wy byście go zbufowali. Ja tak sobie myślę i chyba mam plan. Gadałem jakiś czas temu właśnie z Pawianem o tym, jak go markował któregoś razu i podniesienie D P M-u na tym czołgu byłoby miłym, miłym gestem. Bo strzelanie tej pestki, powiedzmy sobie szczerze, co te dziesięć sekund, dziewięć sekund nie jest niczym przyjemnym, bo ta alfa od Leoparda za bardzo nie odstaje, czterysta trzydzieści versus czterysta dwadzieścia, no tutaj takich różnic raczej nie odczujemy. Jednak ten D P M bardzo ważny czynnik. Opuszczanie minus osiem, standardowe, nic specjalnego tutaj nie ma pod tym względem. Penetracja również nie jest jakaś szalenie ciekawa, bo mamy trzysta osiemnaście peny, czyli szaleństwa nie ma. Prędkość lotu pocisku jak na każdym medzie, nic specjalnego. Dlatego co zrobić z tym czołgiem? Albo podnosimy mu D P M moim zdaniem, delikatnie, nie mówię, że zaraz znowuż do wartości K dziewięćdziesiąt jeden i wtedy nie ruszamy już nic innego. Ewentualnie możemy to zrobić w, w troszeczkę inny sposób, czyli podnieść alfę, nie ruszając D P M-u. No, nie da rady, D P M i tak i tak pójdzie w górę, e, nie ruszając przeładowania, tak? No, tylko o ile byśmy musieli podnieść te uszkodzenia na strzał względem właśnie tego przeładowania, żeby ten D P M nie wystrzelił za bardzo. I tutaj znowuż problemy. Znowu wydłużenie mu czasu przeładowania, dodanie mu, nie wiem, tam z pięćdziesięciu uszkodzeń na strzał, byłoby ciekawe. Tylko z drugiej strony będziemy mieć czołg snajperski, który jest medem i ludzie już w ogóle nigdy na blisko nie podjadą. To po pierwsze. Mam problem z tym czołgiem, mam strasznie duży dysonans, bo jego można zmienić na pięćdziesiąt tysięcy różnych sposobów. I powiem wam tak, nie jest to maszyna genialna w swojej klasie, raczej gdzieś tam domykająca tę końcówkę i troszeczkę mi szkoda. Troszeczkę mi szkoda właśnie, że takie maszyny, które wyglądają fajnie, które mają potencjał, są aż tak zaniedbane. Dlatego napiszcie mi w komentarzu, jak byście chcieli go zbufować, jak byście mogli go zbufować, to co byście mu dali. I jeżeli tak, to napiszcie jakie wartości, a ja wam pokażę, jak mi się grało tym czołgiem na początku i te ostatnie dwie bitwy naprawdę były dobre. Jednak początek totalny hardcore. Irytujące, frustrujące, totalny roller coaster, jeżeli chodzi o tę maszynę. Mam nadzieję, że w końcu coś z tym zrobią. Także trzymam kciuki i do następnego. Witamy w świecie wotowego klasyczka, czyli świetny matchmaking i mało fanów z gry.
Concept pięć. Maszyna, która... Ciekawe. To ciekawe jest. No to no, no bywa. Bardzo podoba mi się pierwsza runda na koncepcie pięć. Otwarcie super, świetne moim zdaniem, zrobione przez W Z. No ale umówmy się, czołg jest jaki jest. W każdym razie, pogadaliśmy sobie troszeczkę o tym, jak ten czołg można byłoby zmienić. Jest kilka opcji do tego, żeby Wargaming w końcu coś z tym czołgiem zrobiło, ale nie za bardzo widać też, że chcą. I pytanie brzmi dlaczego? Bo ta maszyna bardzo odstaje od innych medów, moim zdaniem. Przynajmniej tych topowych, tak jak wiecie, Centuriony, znowuż Leopardy, Batchaty i tak dalej, i tak dalej. Nie widać go zbyt dużo na randomie, z przyczyn oczywistych. Mi się ten czołg z wyglądu mega podoba. Działko bardzo fajne, celne, super. Tylko jeżeli chciałbym pograć sobie gorszym Leopardem, to nie mam po co. I to mnie właśnie frustruje, bo jeżeli chcę po prostu pograć Leopardem, to wchodzę na Leoparda. A tutaj, no co? Mam grać po prostu maszyną, która jest gorsza? No nie ma to większego sensu i wydaje mi się, że Wargaming też to widzi. Jednak z adresowaniem im pewnych problemów jest troszeczkę tak, że można to robić używając wielkiej tuby, a i tak i tak nic się nie zmienia. Dopiero wtedy, kiedy już gracze naprawdę są ostro wkurzeni, no to Wargaming mówi, a no dobra, to jednak może coś zrobimy. Muszę uważać na tego bata, ale mogę się wychylić na sto trzynaście i dać jej tubę. I znowuż nic specjalnego, znowu ten D P M-ik trochę boli, ale z wyglądu ten czołg wygląda bajecznie. Chciałoby się powiedzieć, że jest bajeczny, ale to byłoby niestety nadużycie. No i tak, może nie rzuciło mi najlepszego teamu. Ok? Dostanę jedną od niego. Może nie rzuciło mi najlepszego teamku do grania. Tutaj miałem trzech gości, którzy się rozlali wręcz. Przepotężnie. Miałem takie wrażenie, że tutaj będziemy mogli sobie nieźle, nieźle postrzelać, ale zabrakło mi drużynki. Ja się nie boję tego F V-a. Od razu na bombę. Stabilizacja, topka. Tylko co z tego? Co z tego, jak ten czołg mógłby dostać zmiany i żeby w końcu był, nawet nie mówię, że na poziomie, słuchajcie, Leoparda jeden, ale trochę miłości można mu dać. Nie wiem, czy widzieliście, jak na Rugo zrobili to, troszeczkę też już absurdalne było. Tamten czołg jeździł jak E B R, co jest znowuż wynaturzeniem, bo nie o to powinno chodzić w buffach czy w nerfach czołgów, żeby czołg stawał się chorym tworem lub też był totalnym shitem i niegrywalnym. No ta maszyna wyszła jaka wyszła. Trochę, trochę taka historia Type'a siedemdziesiąt jeden, czyli wychodzi czołg, jest zainteresowanie, ale słuchajcie, po chwili nikt tym nie gra, bo ludzie zdają sobie sprawę, że to na te randomki średnio się nadaje.
F V na spocie. Da mu tę pechę? No niestety uciekł. Tam E B R-ek sobie jeździ, więc F V pewnie będzie obrócony. Cyk, można to kliknąć e, i gościa wyjąć. Hmm. Chyba wjazdówę robimy, co? Bo ta, ta gra się już skończyła. Ja mam dwa tysiące czterysta uszkodzeń. No nie mogłem za bardzo tutaj poszaleć i pograć jakoś mega agresywnie. Ale większość z graczy w tej drużynie sądzę, że ma podobnie. Czy to jest świetna pierwsza runda? Absolutnie nie. Mam nadzieję, że następne po prostu będą lepsze. Lecimy druga runda. Mam nadzieję, że będzie lepsza niż ta poprzednia. Jak nie, to zwijam mandżur i już tym nie gram. Kurczę, no ten czołg mi się tak podoba z tych takich, wiecie, z tych takich maszynek, które no nie za dużo wnoszą po prostu do World of Tanks. Podoba mi się jego działo, ale czy warto tym grać w dzisiejszych czasach? No nie cholery. Dlatego to jest takie smutne. Oczywiście, w każdej grze, słuchajcie, jest podział. Macie podział na metę i macie wszystko, co jest poza nią. Jednak, jednak umówmy się, delikatne poprzestawianie kilku rzeczy w Excelu jakoś za bardzo by tutaj się na gierce nie odbiło. Panie, jedziesz pan? Super, dobra, ja tylko na pesteczkę żartowałem, żartowałem, ja już więcej nie chcę, pozdrawiam. I nie zmienia to nadal faktu, że nie wiem, co robić w tej rundzie, bo hmm, tak jak zobaczycie na tę mapkę, to wygląda to źle. No ale jeszcze jedna, jeszcze jeden, jeszcze raz. Uhu. Ziomeczku na batczacie. Bardzo ciekawie, agresywnie sobie wjechał. No, w sumie ten batchat na tę półkę. W pierwsze tempo w ogóle. A ja mam delikatny problem, bo mam tutaj całą masę czołgów i awki na jeden dwa. Więc teraz jest pytanie, czy uderzać i rozciągać sobie to do jeden dwa, czy uciec gdzieś na dół. Wolałbym tutaj spota nie dostawać i pechy też nie. Nie mam, nie mam takich jaj, słuchajcie. No nie mam takich jaj, no. Nie zrobię tego w ten sposób, zjadę sobie na szeroko. Chociaż... A jakby tutaj zostać? No to jest mega ryzykowne. Na przykład dlatego. Daliśmy temu batchatowi przeładować. Co też nie jest fajne. Tam jeszcze jest siedem dojechał, zobaczcie to. Au. Jak zagrać tym czołgiem na tej mapie bez pancerza, bez coveru, bez teamu? No, chyba popełniłem błąd, co? Popełniłem błąd, że tutaj zostałem. Miałem okienko, w którym, gdzie mogłem sobie uciec. Ja myślałem, że mój teamek dorotuje i będzie tutaj próbował jakoś nam pomóc ze środka mapy. Ale tak się nie stało. Więc być może po prostu podjąłem złą decyzję co do grania. No zobaczymy.
U, panie, no nie, no tu się nie da nic zrobić. Nie ma nawet takiej opcji. No i co teraz? I co robicie takim czołgiem jak ten? dziewięć sekund przeładowanka. Co dalej? Jaki jest plan na tę rundę? sześćdziesiąt T P chyba stwierdziło, że zrobi sobie wyjazdówę do garażu. No on tam chyba raczej nie będzie mógł grać, nie? Popatrzcie zresztą na to. Leopardzica znaleziona. Ale kurde... Nie wydaje mi się, że to będzie runda, która ucieszy wasze oczy. <clears throat> No, muszę tutaj sobie postać. Gdybym miał kogoś, kto chciałby odbić tę flankę, to byłoby przepięknie. Ale generał Żurek i Sniper Fighter wraz z Foszem nie sądzę, że będą skłonni do tego, żeby sobie podjechać. Ciekawe, on też jeździ sobie tak do nich plecami. E... Okej. Nie najlepsza opcja do tego, żeby zachować swoją maszynkę. Ja nie wiem, on plecami do nich jechał. Może ich nie widział, może o nich zapomniał. Ciężko wywnioskować po tym, co zrobił. Co podmiot liryczny miał na myśli? Hmm. No to są takie pestki, wiecie, na odwal się trochę strzelane. jeden dwa jeden bardzo rozerwało i dobrze zresztą. Ciągle mam trzy czołgi w krosie. I świetna sprawa jest też, że ten Centurion sobie tutaj gra, tylko jak ktoś, wiecie, wjedzie na heala, to ten Centurion będzie tam wynoszony za darmo. dwa tysiące sto uszkodzeń. Czy to jest idealna mapa dla papierowego meda? Absolutnie nie. Jednak to nie zmienia to faktu, że ciągle gram tym cholernym konceptem pięć i jestem mega, mega ograniczony co do możliwości zrobienia czegokolwiek. Już nawet nie przez to, co się dzieje na mapie, tylko przez to, jaki mam czołg. Nie mogłem opuścić, słuchajcie, próbowałem, nie mogłem, nie da rady. W ten sposób jest to niemożliwe. Tam jeszcze leci repusz, a my sobie postoimy. Poczekamy, aż po prostu zginiemy tutaj w tym miejscu, więc świetna zabawa. I S siedem będzie robił desant po Centa. Ja zaraz będę odsłonięty z mida. No i ładuję tę pechę. dziesięć lat, ale ładuję. O, ale rundy, słuchajcie, no ciężary są. I to olbrzymie. Leopard wyniesiony, jest siedem, nie trafia tej pechy. Ja mam fałkę już tutaj. Ach, cholera jasna, dwa dziewięćset. Co ja mogę zrobić więcej?
Najcięższy dzień do nagrywania, jaki miałem na sto procent. Nic się nie klei. Dosłownie nic. A to się rozbiłem na tundrze. A to to, a to tamto. Ale dobra, słuchajcie, jadę dalej. Zobaczymy, czy uda się wyrwać coś z tej bitwy. No, nie jestem zadowolony jakoś zbytnio z mapy. Połączenie mapy i, i czołgu też czasami ma olbrzymie znaczenie. Ale tutaj przynajmniej jedną pechę już mam. <laughs> Słuchajcie, jedna pecha. Nigdy nie byłem tak szczęśliwy, że coś potrafiłem wkleić. Druga też weszła, więc super. sto czterdzieści, muszę na nią uważać. Nie chciałbym z nią robić takiego, wiecie, duela i się z nią pojedynkować tutaj. Tym bardziej, że jestem sam na środku. On powinien podjechać za trzy, za dwa, za jeden. Ok. Nie on, ale inne ziomeczki. Więc można to wykorzystać. I teraz zobaczcie, oni się w ogóle nie będą bać na przykład wjeżdżać czy podjeżdżać, dlatego że ten czołg strzela raz na dwadzieścia lat. Wychylać się znowu? No to jest wszystko ryzykowne. Ale i tak, i tak cud, bo zrobiłem tysiąc siedemset. A nie pestkę. Pozdrawiam gierkę z tundry. Świetna zabawa. Zobaczymy, czy uda mi się ukleić coś więcej. Chciałbym. Naprawdę bym chciał. Odjechałem sobie stamtąd, zobaczcie, żeby nie dostawać bomb podczas jakiegoś szaleńczego wyjazdu, a tutaj mam jeszcze opcję do takiej bezpiecznej farmy, czyli zrobił mój cosplay z mapy wcześniej w sumie, bo tundrę już widzieliście na samym początku. O nie, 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 bracie, co ty tam robisz tym S sto? No ładne zaskoczenie, powiem szczerze. Prawie dostałem zawału. Musiałem to strzelić się szybko, od razu cofnąć, bo inaczej byłaby kraksa. Także widzicie, no ten koncept no jest delikatnie mówiąc nieporadny do grania w wielu pozycjach. Dosłownie. Nieporadny do grania. Nie możesz się jakoś sensownie wychylać. Nie masz y, traków, tylko masz koła. Więc tutaj zamiast tych gąsek, y, te kółka też sprawiają problemy podczas obracania się na przykład w pewnych miejscach. Tutaj wychylimy się na wieżę, sprawdzimy sobie, gdzie jest. No i w końcu mogę coś pograć. W końcu jakaś sensowna bitwa. trzy tysiące czterysta. E, chciałbym, żeby ten czołg miał więcej uszkodzeń na strzał. Kiedyś gadałem o tym z Pawianem. I tak sobie myśleliśmy, no można poprawić tutaj D P M, wiadomo, tak? Możesz poprawić D P M, tylko że to będzie drugi Leopard kołowy. A co jakby dać mu alfę, tak? Ten czołg i tak i tak ma czterysta trzydzieści na bombie, czyli więcej niż klasyczny medy. Bardziej mu do tego czterysta trzydzieści U niż do całej reszty medzików typu Centurion, Action Ten, et cetera, et cetera. Czy też nawet no, Leoparda, to tak w sumie w połowie drogi jest. Mm, ale zwiększenie mu na przykład alfy do, nie wiem, tam czterystu osiemdziesięciu czy coś takiego byłoby mega ciekawe. Z drugiej strony mielibyśmy wtedy czołg e, typowo snajperski, który strzela po pięć stówek. No i wiecie, w świecie World of Tanks, dobra pecha, o, strasznie mnie wkurza w tym czołgu, że to nie działa jak na E B R-ku, czyli jak dostaniesz w kółka, no to dosłownie stoisz w miejscu i się nie ruszasz. Mega irytujące, brak kamo, papierowa platforma, mm, problemy z obracaniem się. Działo jest genialne, mi się podoba, czasami lubię sobie tym czołgiem pograć, e, kilka bitewek. No a tutaj w końcu pięć tysięcy sto siadło. Mm. Czy warto w ogóle ruszać ten czołg? Moim zdaniem tak. Nie uważam, że w ogóle Wargaming powinno podchodzić do tematu czołgów typu raz zrobiliśmy i już jest, niech będzie. Pewne rzeczy muszą być monitorowane cały czas i sprawdzane cały czas, żeby tutaj gierka ciągle żyła. Ależ się dzisiaj nadenerwowałem, kochani. Ależ miałem nerwów i dosłownie już dosyć tej gry po tych trzech, czterech grach, ta jest czwarta. Masakra. P H. W S T R V, a ja sobie jadę dalej. Dawidek na S T R V-ku sobie siedzi, no to damy warciochę. No i H P mi gdzieś tam zniknęło, zupełnie nieistotne, bo runda i tak i tak się skończyła. O, ja teraz daję po właziku, patrzcie na to, bomba, ekstra siadło. sześć tysięcy pięćset na takiej mapie, dwa tysiące asysty, całkiem spoko runda. Ale powiem wam szczerze, że uff, ciężko, ciężko się tym gra, zupełnie inny klimat niż na reszcie tych takich topowych medów. No bo on się do nich po prostu nie zalicza. No to co, moi mili? Jedziemy sobie. Na wodę chyba trzeba zagrać wodę, no ja tutaj <laughs> na chwilę nie wjadę. Więc pojedziemy sobie, kochani moi, na wodę. Tutaj nie mam innej opcji do zagrania. Cała linia mamutów jedzie. O Chryste Panie. Mam nadzieję, że nikt wody grać nie będzie. Chociaż tam jak pancer już jest gotowy na to, żeby mi huknąć, co? Sprawdzam sobie, czy mam spota. Nie mam, okej. No więc wykorzystamy celność akurat tego działa. Nie będziemy gościa tam delikatnie, delikatnie podtruwać. Systematycznie, pecha za pechą, na ile pozwoli D P M. Widzę, że czterysta trzydzieści też ogarnia klimat i sobie przy... Ja myślałem, że on będzie ze mną snajpił, on sobie pojechał dalej. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia czemu. Słuchajcie, ta pozycja jest najlepsza do kontrowania środka mapy, jeżeli chłopy grają agro. Stąd możecie nafarmić jak najwięcej uszkodzeń, jeżeli, tak jak mówię, grają agresywnie. Jeżeli nie, no to macie lipę. tysiąc trzysta zrobione. Hulaj dusza, piekła nie ma. Chociaż tutaj jest teraz ta pusta przestrzeń, gdzie no ja za bardzo dostępu do tych uszkodzeń nie mam. No ale poczekam chwilę, mi się nie spieszy, słuchajcie. I tak, i tak nic lepszego do roboty na tej mapie nie mam, nie mogę pojechać ani tu, ta pozycja została strasznie zmieniona i wykastrowana wręcz przez W G, więc po co sobie...
Poleciało nad nim? Chyba tak. Więc po co sobie utrudniać życie, jeździć miejscówek, gdy mają jeszcze środek mapy? Głupia sprawa. Pestełnia we V i lecimy dalej, trzymając lewy przycisk myszy co dziewięć sekund, strzelając pestkę. Jakby co, to gram na fioletach. Nie wyobrażam sobie tym w ogóle nie grać na fioletach, na zwykłych modułach. Są czołgi, które mi w ogóle nie sprawiają problemu, jeżeli chodzi o granie na podstawowych modułach. Tym, jakbym miał strzelać co prawie dziesięć sekund, przecież bym oszalał. Także współczuję, ja wiem, że część z was ta gra i jest mi bardzo przykro, bo możecie lubić ten czołg tak samo jak ja pod pewnymi względami. Ale umówmy się, nie będzie to po prostu miłe doświadczenie w takim długoterminowym graniu. Dlatego Wargaming musi wziąć dupę w troki, zacząć myśleć o tych maszynach, które odstają, bo to jest po prostu jedna z nich. Opa. Pestka w sto trzynaście i lecimy dalej. trzy tysiące sto sfarmione. I tak sobie myślę, tak sobie myślę, że tych czołgów jest całkiem, całkiem sporo. Zrobię jakiś zbiorczy materiał na temat tych wszystkich maszynek, które wymagałyby buffa. Omówimy to sobie, pogadamy na ten temat. Jeżeli macie jakieś pomysły, to możecie już zacząć pisać w komentarzu, które maszyny według was wymagają zmian. I zachęcam was do tego, żebyście je właśnie sobie tam wypisali. I ewentualnie możecie powiedzieć też oczywiście dlaczego. I chy- chyba sobie zacznę podjeżdżać, wiecie, powolutku. Gdzieś tam można będzie wynieść S T R V. Będzie można e, zagrać sobie agresywnie na to. Mam takie wrażenie, że już mogę sobie nawet skrócić tędy. Albo się cofnąć i zagrać sobie pod healem. Taka opcja też istnieje, póki S T R V żyje. Nie, to postaram się pomóc tutaj moim ziomeczkom na, na mordowni. Chyba powinienem dojechać. Oni mają jeszcze pełne punkty wytrzymałości, więc spokojnie damy sobie radę. Chyba że dojedzie Rhino i zrobi siekę. Wiecie, to jest ciągle tam te tysiąc pięćset uszkodzeń, które może szybko wpompować taki Rhino. Dlatego jakkolwiek śmiesznym czołgiem by nie był na dzisiejsze realia, to nie można go skreślać, bagatelizować, bo ciągle celne działo posiada. E, wydaje mi się, że to już jest moment, w którym ja wymieniam swoje punkty H P właśnie na, na uszkodzenia. Wiecie, ja tutaj sajdzika nie zrobię, tutaj tych pestek nie odbiję. Ale a propos odbijania pestek, proszę bardzo. Wymieniliśmy się z T pięćdziesiąt siedem uprzejmościami. Postawmy sobie na traczku sto trzynaście. Tutaj powinien szybciej przeładować pestkę. Ale nie trafił niestety. sto trzynaście też nie, więc widzicie, festiwal nie przebić. Coś cudownego.
No tutaj nikt nikogo nie jest w stanie trafić. Kwintesencja absurdu w tej rundzie, ale cztery trzysta, w końcu zaczęło coś wchodzić. W końcu nie ma takiego, nie, takiego tragizmu, który był w tych pierwszych trzech rundach, które miałem. Delikatny taran i możemy jechać po krana. Widzę, że on agresywnie będzie mi w tajpa próbował się wbijać, a tu jest jeszcze V Z w ogóle. No to cyk traczek. Czemu ja tyle dingam? O co tutaj chodzi? To jest niepojęte. Mimo tych dwóch ostatnich dobrych gier absolutnie nie możemy bronić tego czołgu, że to jest dobra maszyna. Po prostu tak się złożyło, że w dwóch grach zrobiłem dobry wynik. I to by było na tyle.